Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Wyszedłem na noworoczny spacer po lesie, po tym całym szaleństwie świąteczno-sylwestrowym. No, proszę Państwa, nie wiem, jak tak można tyle czasu spędzać przy, przy jedzeniu i przy stole. Jak teraz zrobiłem parę kilometrów, to od razu się lepiej poczułem. Dzisiaj jest bardzo ciepło, nie wiem, czy nie jest nawet piętnaście stopni. To jest też w sumie ewenement, tak? Środek zima. A naprawdę jest bardzo, bardzo ciepło. Bardzo przyjemnie. Na wstępie może pozdrawiam stałą słuchaczkę i widzkę moją, Gosię z Mazur. Nie mam dzisiaj jakiegoś takiego tematu, no, ale zobaczymy, może coś wymyślę. No bo jednak ta chęć tak nagrywania w człowieku jest. Jak już zaczął rozwijać ten kanał, to, to, to chcę zawsze coś tam wrzucać nowego. Ja przygotowuję, już Państwa tutaj przygotowuję na materiał, który niedługo się ukaże na moim kanale, będzie poświęcony mężczyznom. I to będzie niezwykle ważny materiał. E, także naprawdę serdecznie polecam, bo to, o czym będę mówił, e, to jest znane nauce, natomiast e, nigdzie w mediach o tym się nie mówi, a jak mówi, to półgębkiem. No bo to są rzeczy takie, można powiedzieć, niepoprawne politycznie, ale proszę Państwa, ja tam nie widzę niczego niepoprawnego politycznie. Także już zachęcam Państwa i polecam ten materiał naprawdę. To będzie materiał bardzo ważny, naprawdę, żeby zrozumieć pewne rzeczy i zrozumieć mężczyzn w ich masie. Tak to ujmę. Ten materiał będzie za kilka dni. No ale dzisiaj, prawda, jestem na spacerze, może, może tak sobie na luzie coś, coś opowiem Państwu. No, kolejne zgony oczywiście. Zmarł król futbolu Pele. Rzeczywiście on dla kibiców piłki nożnej w latach sześćdziesiątych, w latach siedemdziesiątych i w latach osiemdziesiątych był niekwestionowanym królem futbolu, najlepszym piłkarzem w historii. Później gdzieś tam na kolejnych miejscach to byli tacy piłkarze jak Franz Beckenbauer, Johan Cruyff czy Alfredo Di Stefano, ale, ale ten Pele zawsze był na pierwszym miejscu, pamiętam. Nazywano go królem futbolu. Później dopiero w latach osiemdziesiątych, zwłaszcza po mundialu w Meksyku, no niektórzy uznawali za najlepszego piłkarza w historii Diego Armando Maradonę.
Eee, tak więc to później w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych to tak były spory. Czy Pele, czy Maradona najlepszym piłkarzem w historii. No, ale wraz z nastaniem ery e, Lionela Messiego, e, no to on tak tutaj zaczął u niektórych komentatorów wygrywać, że to Messi jest najlepszym piłkarzem w historii. No ja mam wątpliwości. Szczerze mówiąc, Pelego nie widziałem w akcji, Maradonę widziałem i Messiego widziałem. Z mojego punktu widzenia yy, wydaje mi się, że chyba jednak najlepszym piłkarzem był jednak Maradona. Yy, no ale nie jestem ekspertem, mogę się mylić. Ale nie o tym chciałbym dzisiaj mówić. Yy, no bo Państwu mówiłem o tej serii zgonów, no i niestety no, w ostatnich dniach znowu moi nauczyciele poumierali. Maria Z, tutaj nie chciałem mówić nazwisk może, Maria Z. No ale to już była wiekowa pani, natomiast no, szokiem może być to, że zmarła Grażyna B., moja nauczycielka chemii, która no, nie miała chyba więcej jak sześćdziesiąt lat. Dowiedziałem się też, że parę lat temu zmarł inny z nauczycieli, którego znałem, też taki charakterystyczny bardzo nauczyciel. Rok temu chyba zmarł też, też nauczyciel, u którego miałem korepetycję. Także no, no rzeczywiście, no, no ludzie umierają, ten nasz świat odchodzi. Jak sobie tak uzmysłowiłem, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmarła królowa Elżbieta i Pele, czyli no bardzo sławne osoby, takie ikony dwudziestego wieku. Ikony mo- mojego życia, można powiedzieć. No to rzeczywiście można tak powiedzieć, że ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok to już jest taki, można powiedzieć, no koniec pewnej epoki. Rzeczywiście, bo królowa Elżbieta, no i wielka ikona, znana chyba przez wszystkich ludzi na, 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 na ziemi, tak? No i Pele też bardzo znana osoba, bo przecież piłka nożna najpo-, najpopularniejszym sportem na świecie jest, także dwie takie wielkie ikony odeszły i to takie jest charakterystyczne właśnie. Wydaje mi się, że to jest właśnie koniec pewnej epoki, koniec mojego świata. I to, co to teraz nadchodzi, to, to po prostu w ogóle mi się nie podoba, tak? Ja wolę, wolę filmy z moich tam lat, wolę, wolę piosenki, muzykę z lat osiemdziesiątych, ale też z siedemdziesiątych wolę, czy początku lat dziewięćdziesiątych, natomiast to, co teraz się tworzy, to w ogóle, w ogóle mi się nie podoba. Może jedna na sto piosenek mi się podoba. A pio-, na przykład muzykę z lat osiemdziesiątych ja znam no wręcz tysiące utworów, naprawdę. I, i, i co, dru-, co, co, co drugi utwór to jest, mam wrażenie, wielki hit, no. A dzisiaj nie wiem. Także Coraz mniej mi się ten świat podoba, no ale to może tak, tak wszyscy mają, po prostu jak się starzeją, to tak mają. No ale <laughs> dzisiaj mamy nowy rok, wczoraj był Sylwester. Eee, proszę Państwa, no dzisiaj wszyscy, jak oglądałem telewizję śniadaniową, to widziałem gdzieś dziennikarza, który się uśmiechał, musiał udawać zadowolonego, ale widać było, że jest skacowany, że jest zmęczony, niewyspany. No i tak to jest, taki teatrzyk się odstawia, tak dzisiaj wszyscy udają wesołych, a no a po prostu no, są zmęczeni, po prostu niewyspani, tak, no przepici. No ale, ale no mamy ten nowy rok, więc może Państwu powiem jakieś takie ciekawe historie. Hmm. Bo tutaj ktoś mi może zarzucić, że tam opowiadasz e, takie rzeczy, kogo to interesuje. No, proszę Państwa, ale no, są naprawdę ludzie, którzy lubią sobie posłuchać takich historii. Ja sam jestem taką osobą, lubię słuchać e, takich historii, bo też takie historie wiele mogą nauczyć po prostu. A więc no, dzisiaj może powiem o... Bo to jest taki wesoły dzień, ten pierwszy, w założeniach taki ma być, pierwszego stycznia, nowy rok. Więc może opowiem o takim moim nauczycielu, który, który był rzeczywiście osobą zupełnie wyjątkową. E, nauczyciel S, może tak powiedzmy. Nie, nie będziemy tutaj ujawniać ani imienia, ani nazwiska, bo no nie jest to potrzebne w sumie tak naprawdę, ale wszyscy moi znajomi będą wiedzieli, o kim będę mówił. E, nauczyciel S to był rzeczywiście człowiek, który, proszę Państwa, jak on, no nie wiem, czy ujawniać, jakiego przedmiotu uczył, no. E, ale jak wchodził tylko do klasy, no to po prostu ja już nie mogłem wytrzymać ze śmiechu. Jak tylko się odezwał, to już też zacząłem się śmiać. I po prostu te jego lekcje to były taka tortura dla mnie, dlatego że no, no trzeba, musiałem ukrywać to, że po prostu no, mnie rozśmiesza, także śmieszy mnie ten nauczyciel. Tak, takie się miało wrażenie, że on to celowo robi, ale z drugiej strony jak zobaczył, że ktoś się śmieje, no to wchodził, prawda, w dyskusję, gdzieś tam atakował, gdzieś przepytywał, także no do końca to nie można go było rozszyfrować, o co mu chodzi, bo miało się wrażenie, że on specjalnie tak się wygłupia na lekcjach, takie śmiesznostki różne odstawia i tak dalej, ale później jak ktoś się śmiał, to od razu, od razu się czepiał takiej osoby, więc ja musiałem ten swój śmiech e, ukrywać, <laughs> wstrzymywać i to mnie sporo kosztowało, ja zawsze spocony wychodziłem z, z jego lekcji.
Ale i z, wszyscy uczniowie się zastanawiali, dlaczego on taki jest. Była główna teza taka, że jest po prostu starym kawalerem i dlatego mu tak odbija. <laughs> No może coś, coś w tym było, ale teraz z mojego punktu widzenia wydaje mi się, że to jest po prostu oryginał, tak? Najzwyczajniej w świecie oryginał. Wśród facetów jest wielu takich oryginałów. Ja Państwu właśnie nagram audycję właśnie o tym, dlaczego tak jest. Ale to, to, to później będę o tym mówił, tak, w następnej audycji. A więc na czym polegała oryginalność tego nauczyciela? No, że on po prostu się zachowywał dziwnie i śmiesznie, no. Modlił się na lekcji na przykład, nie wiem, w, w, na przykład święta Dulcymeo, dopomóż, żebym do emerytury z tymi dzieciorami <laughs> wytrzymał. Się słyszało na przykład tak, pisał, pisał coś na tablicy, słyszał, że za jego plecami są jakieś głośne rozmowy i, i zaczął się <laughs> modlić, tak na przykład. Albo yy, yy, dziewczyna siedziała w pierwszym rzędzie, tutaj w pierwszej ławce naprzeciwko niego i w którymś momencie się do niej tak odzywa. No ja wiem, że ja jestem ładny, przystojny, gładki na twarzy, ale nie musisz się tak na mnie patrzeć, patrz się w książkę. <laughs> Prawda? Zdjął na przykład sygnet ze swojego palca i dał dziewczynie, żeby przymierzyła, bo być może, bo być może się zaręczą w przyszłości. No takie <laughs> bzdura. Albo wysłał, prawda, wysłał e, jakąś uczennicę do pani od chemii, żeby, e, żeby przyniosła mu e, trochę spirytusu i, i, i później po prostu podciągnął sobie nogawki, tak, i, i, i tym spirytusem na lekcji smarował sobie e, nogi. Albo innym razem, prawda, koleżanka musiała mu obcinać nos, włosy z, z nosa. <laughs> Tak, albo po prostu, nie wiem, no, no, no szczękę sobie tak to włożył do szklanki z wodą. Ja tutaj siedzę w ławce, jakieś tam zadanie nam zadał, piszemy, a obok mnie na szafce stała szklanka z wodą, a, a w tej wodzie szczęka tego <laughs> nauczyciela. <laughs> Proszę Państwa, naprawdę, no. No wielki oryginał. <clears throat> Teraz tak na szybko nie przypomnę sobie tych wszystkich historii, ale, ale gdzieś to nawet chyba w internecie można znaleźć te opowieści uczniów, bo każdy ma tam swoje opowieści związane z tym nauczycielem. Ja tylko jeszcze Państwu powiem tak, że kiedyś miałem też taki incydent, że graliśmy z jednym, z drugim kuzynem, z kolegą, z kolegą Bartkiem graliśmy gdzieś tam w piłkę za stodołami jego dziadków, dziadków mojego kuzyna. Graliśmy w piłkę i widzimy, że z daleka idzie nauczyciel. I chyba Bartek podbuntował mojego e, młodszego kuzyna, żeby tam coś krzyczał na nauczyciela. No i on oczywiście zaczął krzyczeć, bo też był skory do różnych żartów. Zaczął e, przezywać go od e, nazwiska, jakie miał. Tutaj nie chcę mówić, bo to od razu wszyscy się domyślą, o, jakiego, o jakim nauczycielu mówię. No ale wyzywał, wyzywał, później zaczęliśmy uciekać. Ja byłem przerażony, bo wiedziałem, że to jest wszystko bez sensu, dlatego że przecież ten nauczyciel nas widział, więc to nie miało żadnego, żadnego sensu. No i później oczywiście mieliśmy wielkie problemy. Musieliśmy z Bartkiem chodzić, bo oczywiście mój kuzyn był z Włocławka. No to, to, to prawda, nie miał żadnych konsekwencji. My z Bartkiem chodziliśmy do szkoły tutaj w tej miejscowości, tak byliśmy uczniami tego nauczyciela. My mieliśmy konsekwencje, więc my musieliśmy chodzić i przepraszać tego nauczyciela. Pamiętam, że któregoś dnia właśnie chyba kupiliśmy nawet kwiaty i bo zbliżały się jakieś egzaminy, tak, i musieliśmy go przeprosić. I szukaliśmy go po całym, <laughs> można powiedzieć, Kowalu. Chodziliśmy od jednej pani do <laughs> drugiej pani, bo, bo tak nam mówiono, że, że nauczyciel lubi przesiadywać to, to u jednej pani, to u drugiej pani. Także <clears throat> gdzieś tam go znaleźliśmy, przeprosiliśmy, ale to gdzieś tam się chyba ciągnęło jednak. Ten nauczyciel zawsze z tyłu głowy miał, że tak się zachowaliśmy, ale to ja się znowu nie zachowałem tak, tylko po prostu akurat mój młodszy kuzyn się tak zachował, podburzony przez no, mojego kolegę Bartka niestety. No. Ja bym się na coś takiego nigdy nie odważył, dlatego że, że wiedziałem, że nauczyciel nas widzi, tak, więc, więc <laughs> po co robić taki numer. Ale proszę Państwa, no, to był wielki, naprawdę wielki oryginał i bardzo go w sumie mile wspominam, bo zawsze wspominamy albo nauczycieli z prawdziwego zdarzenia, surowych, wymagających, ale też i uczciwych, sprawiedliwych, albo właśnie wspominamy zawsze nauczycieli takich, z którymi było zabawnie na lekcjach i właśnie Pan S takim nauczycielem był, gdzie zawsze, no, jak widziałem, że, że będzie ten przedmiot, którego uczył, no to wiedziałem, że będzie trochę rozrywki. <laughs> Troszkę będzie rozrywki, zawsze coś powie, zawsze coś odstawi. Także, że będzie fajnie, się trochę rozluźnimy.